Nadchodzi wydarzenie o ogromnej wadze, niosące potencjał przekształcenia rzeczywistości, jaką znamy. Proroctwa się spełniają, a znaki manifestują się na naszych oczach, choć wielu pozostaje nieświadomych. Świat wydaje się inny, bardziej intensywny, a rok 2025 nie będzie zwykłym okresem. Święte Pisma ostrzegają nas przed zbliżającym się momentem zwrotnym, w którym każdy człowiek będzie musiał podjąć ostateczną decyzję. Jednak wielu nadal trzyma się przekonania, że czas jest po ich stronie, że te ostrzeżenia należą do odległej przyszłości. Ale co, jeśli ta przyszłość już się zaczęła? Czy jesteśmy przygotowani na to, co ma nadejść? Na przestrzeni dziejów boskość starała się nas chronić, wysyłając ostrzeżenia przez proroków Starego Testamentu i ostatnie objawienia postaci świętych. Duch Boży zawsze prowadził wiernych, aby byli przygotowani. Tym razem ostrzeżenie przybiera nową formę, z większą pilnością. Bliskość konkretnej daty, 5 marca 2025 roku. Ten dzień może zapoczątkować okres historyczny, jeśli znaki będą nadal ignorowane. Ale co sprawia, że ta data jest tak znacząca w planie proroczym? Dwie centralne postacie wyłaniają się w tym kontekście. Najwyższy papież i szef władzy wykonawczej Stanów Zjednoczonych. Wiadomo, że przywódca religijny boryka się z problemami zdrowotnymi, z hospitalizacjami i kruchością, które budzą obawy milionów wiernych, którzy widzą w nim przewodnika i głos nadziei. Ale co się stanie, jeśli ten głos ucichnie? Jakie zmiany nastąpią, jeśli on nie przeżyje? Czy jego nieobecność otworzy przestrzeń na coś niespodziewanego? Jednocześnie przywódca amerykański niedawno zatwierdził nowe ustawodawstwo dotyczące chrześcijan. Akt, który zaskoczył wielu. Społeczność chrześcijańska jest zaniepokojona i pełna obaw. Księga biblijna Apokalipsy w rozdziale 13 ostrzega przed powstaniem rządu, który zdominuje wszystkie narody. Czy jesteśmy świadkami pierwszych oznak tych zmian? Jeśli ty również czujesz, że świat szybko zbliża się do prorokowanego końca, lub jeśli wierzysz w nieuchronność czegoś wielkiego i przerażającego, proszę, obejrzyj ten film do końca. Zrozumiesz biblijne znaki, które się manifestują i zrozumiesz kluczowe znaczenie dnia 5 marca dla chrześcijan. To, co za chwilę usłyszysz, może być najważniejszym ostrzeżeniem w twoim życiu. Dlatego zwróć uwagę i udostępnij ten film swoim bliskim. Obserwuj świat wokół siebie, pokój nie przeważa. Ewangelia Mateusza w rozdziale 24, werset 6 już nas ostrzegała. Usłyszycie o wojnach i pogłoskach wojennych. Zastanów się nad tym, co się teraz dzieje i nie ograniczaj się tylko do konfliktów zbrojnych. Gospodarka jest chaotyczna, siła nabywcza maleje, inflacja rośnie, a ceny stale rosną.
Ludzie rozpaczliwie szukają sposobów na przetrwanie, badając alternatywne źródła dochodu, ale ilu z nich zatrzymuje się, by zastanowić się nad przyszłością? Ilu zdaje sobie sprawę, że to wszystko jest częścią większego planu? Zastanów się nad czasami Noego. Ludzie w niego nie wierzyli, uważając go za nierozsądnego. Twierdzili, że deszcz nigdy nie nadejdzie, ale Noe zbudował arkę, postępując zgodnie z boskim przewodnictwem. Ostatecznie, w ciągu kilku godzin, wszystko się zmieniło. Ci, którzy szydzili, zapragnęli wejść do arki, ale było już za późno. A ty, co robisz? Przygotowujesz się, czy żyjesz tak, jakby nic się nie miało wydarzyć? Świat wysyła nam jasne sygnały, że coś nadchodzi. Kryzys gospodarczy jest bardziej intensywny niż kiedykolwiek. Wszyscy gorliwie szukają bogactwa, ale niewielu szuka boskości. Grzech stał się powszechny, wartości są niszczone, a podczas gdy ludzie koncentrują się na dobrach materialnych i sukcesie, zło się rozprzestrzenia. Sama ziemia nie spoczywa, burze pustoszą miasta, fale upałów nasilają się, a trzęsienia ziemi wstrząsają regionami wcześniej uważanymi za bezpieczne. To nie jest tylko kolejny naturalny cykl, ale ostrzeżenie. Ziemia wydaje się niespokojna, jakby komunikowała się z tymi, którzy mają uszy, by słyszeć. Tymczasem wiara chrześcijańska jest atakowana w niektórych krajach. System więzienny czeka na tych, którzy zbaczają z drogi, podczas gdy inni postrzegają go jako zagrożenie, dążąc do zmiany wartości, które cenimy. Ta transformacja jest częścią złowrogiej strategii, ponieważ słabość moralna społeczeństwa czyni je bardziej podatnym na kontrolę. Czy czujesz, że wyznawanie wiary staje się coraz trudniejszą podróżą? W tym scenariuszu papież Franciszek uosabia latarnię morską, której światło migocze. On, przewodnik milionów, człowiek przeznaczony do bycia naszym fundamentem i utrzymywania Kościoła w trudnych czasach, przebywa w szpitalu, a jego zdrowie wisi na włosku. Wiadomości nie są optymistyczne. Walczy dzielnie, ale jest osłabiony. Jego ewentualna nieobecność stanowi więcej niż utratę przywódcy. Poddaje w wątpliwość to, co przyniesie przyszłość. Jednocześnie w Stanach Zjednoczonych Donald Trump zatwierdził ustawodawstwo ustanawiające specjalny zespół do walki z dyskryminacją chrześcijan i otworzył biuro ds. Wiary w Białym Domu. Choć może się to wydawać ochroną, budzi również obawy. Papież głosi pokój i jedność między wszystkimi ludźmi, podczas gdy Trump broni chrześcijan w sposób, który może zaostrzyć podziały społeczne. Dwaj przywódcy, jeden osłabiony, a drugi w działaniu, znajdują się w epicentrum wydarzenia o ogromnej wadze. Święte Pisma nawiązują do czasów, w których wielkie postacie upadną, a ziemia zadrży. Te znaki są ze sobą powiązane, a rok 2025 zajmuje centralne miejsce w tych wydarzeniach.
Świat nieustannie się zmienia, a dzień 5 marca zbliża się, a wielu uczonych przewiduje, że ten rok będzie punktem zwrotnym. Nieustanne konflikty, udręka ziemi, walka papieża i działania Trumpa zbiegają się w dniu 5 marca 2025 roku. Ale dlaczego ta konkretna data? To środa popielcowa, początek świętego okresu dla chrześcijan, zwłaszcza katolików. Tego dnia Kościół wzywa wszystkich do nawrócenia, przypominając im, że są prochem i w proch się obrócą. Jednak w 2025 roku ten dzień ma dodatkowe znaczenie – zapowiedź ostatecznego żniwa dusz. Moment, w którym boskość oddzieli tych, którzy do niej należą, od tych, którzy wybrali świat. To ostatnie wezwanie, zanim bramy zamkną się na zawsze. Ewangelia Mateusza w rozdziale 9, werset 37 mówi o rozległym żniwie, ale o niewielu robotnikach. Rok 2025, rok jubileuszowy. Czas katolickiego przebaczenia może być ostatnim apelem przed sądem ostatecznym. Środa popielcowa jest poważną zapowiedzią w pismach. Prorok Joel w rozdziale 2, werset 12 woła: Nawróćcie się do mnie całym sercem, w poście, płaczu i zawodzeniu. To szansa na transformację, zanim skończy się czas. Dla katolików jest to początek Wielkiego Postu, ale w 2025 roku reprezentuje przygotowanie do czegoś większego, czegoś ostatecznego, ponieważ dobro i zło działają z rosnącą siłą. Jeśli papieża Franciszka nie będzie już z nami, Kościół pozostanie bez silnego przywódcy w niebezpiecznym momencie. To może wywołać chaos, utorować drogę fałszywym prorokom i pozostawić wiernych zdezorientowanych w coraz trudniejszym świecie. Kościół może zagubić się w sporach o władzę, presji zewnętrznej i atakach na wiarę, co doprowadzi do zamknięcia kościołów i traktowania chrześcijan jako problemu. Jeśli jednak papież Franciszek przeżyje i odzyska siły, jego głos może stać się ostatnim wyraźnym ostrzeżeniem dla tych, którzy jeszcze śpią. Może to być ostatnia szansa na usłyszenie jednoznacznego wezwania do przygotowania się, zanim sytuacja się pogorszy. W nadchodzących miesiącach będziemy świadkami jeszcze większych zmian w polityce globalnej. Niektóre będą wydawały się pozytywne, inne niepokojące. Ale najważniejsze jest, aby pamiętać słowa Psalmu 146, werset 3. Nie pokładajcie ufności w książętach, ani w synach ludzkich, w których nie ma zbawienia. Nasza ufność spoczywa w Bogu, a nie w ziemskich przywódcach. Czy to cię niepokoi? Powinno, bo to, co ma nadejść, będzie wymagało jasnego wyboru. Pozostać wiernym lub ulec światu.
Diakoni, jak powiedział papież, ryzykując z miłością, nie mogą bać się wojen, kryzysów, utraty przywódcy, ani niepewności przyszłości, ponieważ miłość Boga daje siłę do wytrwania. W obliczu wszystkiego, czy jesteś gotów porzucić strach? Postacie takie jak papież i prezydent Trump reprezentują tylko część tego, co czyni tę datę tak kluczową. Nie pozwólmy, aby przeciwnik zboczył nas z drogi. Dlatego wyraź się w komentarzach. Czy to wszystko jest zgodne z proroctwami biblijnymi, czy też jest to zwykły zbieg okoliczności? Odpowiedź pokaże tylko czas. Jednak pisma już nam objawiły znaki, a one są niezaprzeczalne. To tak, jakby planeta próbowała nas obudzić. Papież Franciszek pomimo swoich ograniczeń stara się sprowadzić wiernych z powrotem. Niedawno wezwał diakonów, aby nie bali się ryzyka dla miłości, aby ośmielili się stawić czoła czemuś, co nas wystawi na próbę. Równolegle w Stanach Zjednoczonych działania Donalda Trumpa budzą pytania. Ochrona chrześcijan jest fundamentalna, ale co jeśli ta ochrona zamieni się w instrument podziału? Czy to działanie jest tarczą czy portalem do jeszcze większego konfliktu? Rok jubileuszowy z jego dniem 5 marca może być przebudzeniem lub momentem, w którym wielu zda sobie sprawę, że okazja minęła. Jednak nie wszystko stracone. Istnieje wierna reszta, nawet gdy ciemność się nasila. Duch Święty nadal przemienia serca. To jest moment, aby coś zmienić, aby ujawnić prawdę naszym dzieciom, aby rozproszyć ciemność światłem. Nie możemy zadowalać się letnią wiarą. Musimy wrócić do podstaw, modlić się szczerze, rozważać pisma, szukać bliskości Bożej. Jak powinniśmy przygotować się na ten dzień i na to, co nastąpi? Przygotowanie powinno być natychmiastowe, ponieważ czas może się skończyć. Nie wystarczy powierzchowna modlitwa. Konieczne jest wołanie do Boga całą naszą duszą. Szukaj Boga tak, jakby jutro miało być twoim ostatnim dniem, bo taka może być rzeczywistość. Szukaj Go jako ktoś, kto pilnie potrzebuje pomocy. Chroń swoją wiarę jak skarb, ponieważ świat spróbuje ją odebrać. Wzmacniaj się razem z tymi, którzy podzielają twoją wiarę, ponieważ samotność może prowadzić do upadku. Dzień piąty może przynieść trudne czasy, scenariusz, który będzie wymagał wyboru między wiarą a komfortem. Rok jubileuszowy 2025 jest centralnym elementem, okresem wyzwolenia, który, niestety, może być ostatnim. Niezależnie od obecności papieża, dzień 5 marca jest znakiem, że czas się kończy. Dlatego powstań, módl się żarliwie, wzmocnij swoją wiarę.
Zapraszam Cię do wspólnej modlitwy. Umiłowany Ojcze, Panie całego stworzenia, padamy przed Tobą z otwartymi sercami pełnymi ufności i potrzeby. Ty, który znasz każdy zakątek ziemi, każde westchnienie ludzkości, spójrz na nas w tym czasie wielkich cieni. Z pokorą i miłością błagamy, otocz całą ludzkość w Twoich świętych ramionach. Chroń nas, Panie, przed burzami, które pustoszą świat, przed rękami, które próbują zgasić światło Twojej prawdy. Daj nam siłę do dźwigania naszych krzyży, do kroczenia z podniesioną głową, nawet gdy wiatr wieje przeciwko nam. Wstawiamy się za papieżem Franciszkiem, Twoim wiernym sługą, który prowadzi tak wielu słowami pokoju. Podtrzymuj go w Twojej miłości, Ojcze, i strzeż go w Twoim sercu. Niech on czuje Twoją obecność, niezależnie od tego, co go czeka, i niech jego życie będzie odzwierciedleniem Twojego Syna. Spójrz również na nas, Twoje małe i kruche dzieci, które tak często potykamy się w ciemności. Nie pozwól nam upaść, Panie, gdy strach zapuka do drzwi. Niech Twój głos stanie się silniejszy, gdy zaczną rosnąć wątpliwości. Niech Twoje światło wskaże nam drogę. Błagamy o pokój, o którym świat zapomniał, o miłość, którą ludzie pozwolili ostygnąć. Przemień, Panie, zło w dobro, jak tylko Ty potrafisz. Uczyń z nas Twoje narzędzia, odważne serca, które nie boją się ryzykować dla miłości, które niosą Twoje światło tam, gdzie panuje ciemność. Niech każdy dom, każda ulica, każda zagubiona dusza znajdzie Twoje miłosierne spojrzenie. Chroń nas przed tym, co ma nadejść, Ojcze, i prowadź nas Twoim Duchem Świętym, aby żaden z nas się nie zgubił. Kochamy Cię, Panie. Wyrażamy naszą wdzięczność za Twoją stałą obecność w naszym życiu. Niech Twoja ochrona towarzyszy nam dziś i zawsze, aż do dnia, w którym ujrzymy Twoje oblicze. Niech Najświętsza Maryja Panna, Matka i Królowa otoczy nas swoim świętym szkaplerzem, a jej Syn, nasz Zbawiciel, poprowadzi nas do swojego wiecznego serca. Amen. Dzień 5 marca zbliża się, a środa popielcowa może zapoczątkować koniec świętej ery. Czy jesteś przygotowany na ten moment?